Siemanko, z tej strony ElderyN. W dzisiejszym odcinku zagram sobie szybkie dwie gierki i musimy szybko kończyć, bo nie mam za dużo czasu na nagrywanie tych już filmików, więc szybkie dwie gierki, żeby było co oglądać. No więc lecimy, startujemy. I jeszcze zapomniałem powiedzieć, że w dzisiejszym odcinku jest z nami Misia, przywitaj się.
Siemanko!
I zachęcam do zostawienia subika i łapki z dzwonem. I piszcie w komentarzach, czy chcecie, żeby filmiki były montowane, czy nie montowane, no. No nie wiem. Te, co ostatnio nagrywałem przez jakiś czas, w ogóle nie były montowane. Ale to z tego, że w ogóle czasu nie mam. Przepraszam was, ale kompletnie tego czasu nie mam.
Ale już się zaczęła szkoła, więc
No też, nie tylko dlatego. Ale streamy będą codziennie na konsoli.
nie.
O Jezu, co to za Barley?
<laughs>
O Jezu, masakra. Dobra.
O.
Tam jest, i ona ma Shelly ten, więc uważaj. Co? Jakie to dostałem, ale wyrwałem. My tutaj sobie chwilę się przekampimy. I staram, dawaj, dawaj ją. Dobrze. I w tym odcinku staram, zacząłem... No to przyznam się, że wrzuciłem to po prostu, żebyście mieli co oglądać. W sumie każdy filmik tak wrzucam XD. Ale no, może wam podeślę link, na czym nagrywam. Znaczy no, na konsoli nagrywam na mikserze, mikser. Możecie sobie ściągnąć. Z dużej litery HNS, wszystko z dużej litery i razem. HNS Cypi 69 wbijać na... Dawaj, dawaj. A co ona robi? Ona nam oddaje perki chyba, czy co?
Ogólnie to ja mam super moc. Yeah.
No, tak też mam super moc.
A tu jest w tych krzakach obok chyba jest typ.
Możesz pójść ze mną, sprawdzić? A nie, nie ma nikogo, uważaj.
Ale jest mi ta.
To jest Syrena Man.
Yeah.
Dobrze!
O nie.
Rozwalasz. Dwóch zabiłem w ogóle.
Wow. Już na wszystko się nabiłeś. Musisz teraz uważać.
Kiedy to minie, no?
Uważaj, daj ten miśka. O jest!
Lec tam na tych dynamajków.
Dobra, leżę. I mamy pierwszą gierkę wygraną. I lecimy szybko z drugą.
Jej!
Ale teraz wiem, kogo biorę. Powiedzieć ci?
Piper?
Nie. Coś lepszego. Jak coś, to nie otworzę tej skrzynki, bo zbieram na opening, na odcinek.
Spajka?
Nie. Biorę.
Pam?
Nie.
Parę?
Barleya.
Co?
No wiem.
Barleya.
Zauważyłem, że jest w sumie spoko. Strasznie nas obijali ten Dynamike z Barleyem. I to jest ostatnia gierka w tym odcinku. Przepraszam, że taki krótki jest odcinek.
Smuteczek.
No. Idź po tego Cubesa. Albo w sumie ja go zniszczę, idź po innego. Dla mnie Barley to nie strasznie nie lubię Barleya.
Ja bardzo lubię.
Wolę Dynamike'a.
Ja chyba bardziej wolę El Primo, a tak to bardziej wolę Bo.
Najbardziej lubisz Bo.
Tak. Bo raczej z moich wszystkich kart to jest on najlepszy.
Czy no, z postaci.
No.
W sumie karty też. To są takie karty jakby. Ale teraz ją ładnie tutaj obiłem. Może zaraz chyba Supra będę miał super moc.
No. Ja w ogóle nie mam supermocy.
No ale wiesz, jestem Barleyem, postacią na daleka.
No, ale ma blisko.
Tu jest chyba typ, ale dobra.
Nie, nie ma typa.
Tak, myślę, że jest. I teraz raz, dwa.
I trzy nie ma. Nie ma typ.
O, tu jest mocna walka.
No.
A Jezu, ale to zaatakowałem.
Ojeju. Poczekaj, tutaj idzie. Ja ją wezmę od tyłu, choć to mało prawdopodobne.
O, zginąłem. Uciekaj, uciekaj.
Nie! Nie, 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 nie. A! Tylko nie to! Wszyscy na mnie!
Dobrze. Uciekaj, 4, 3, 2, 1.
Wszyscy na mnie!
Dobra, git.
Jeden! Jesteś dobra, papa. Ue!
A, już się pożegnałaś nawet ze mną. Widzę.
<laughs> Nie.
Ej, ty, ona może jeszcze zginie. Jak ona miała? Dobra. My się żegnamy. Siemanko, dawać suba, wszystko co się da. Elo.
Papa.
Siema.